Jak ty jedziesz, no jak ty jedziesz, chłopie? pięćdziesiąt, jak mamy do dziewięćdziesięciu, no co to ma być w ogóle? Jezu! No i co? No i co? Będziesz jechał prosto, skręcasz? Co tak wolno? Ile można? No. Kurna, oczywiście w ostatniej chwili skręca, żadnego kierunku nie da, no co za gościu? Jak tak można jeździć w ogóle? Boże. Dobra, skręcasz ty? Parkujesz? No, no i teraz będę czekał, aż ona zaparkuje. Boże, no pewnie baba, oczywiście. Sprawdź, czekaj, dobra, zaraz. No, no baba, wiadomo. Ha! Baba! Wiedziałem. Boże, co za zawsze to samo z babami. No i wymusił, no. Ja to mam pierwszeństwo, tak czy nie? Mam pierwszeństwo? No przecież widzę, że mam.
Nie, nie, miałeś znak stop.
Co za, no, no, no oczywiście i ty też przeciwko mnie, tak? No, no widać, że prawo jazdy w chipsach wygrał po prostu. Ja pierdzielę. Dobra, patera, patera, te, tego żadna szkoła ciebie nie nauczy. Pa, robisz tak? Ręczny. No i żyjemy, widzisz.